Market Mrówka w Sokółce jest już gotowy na święta. Szeroka gama asortymentu pozwoli Ci przygotować wyjątkowe święta w swoim domu. Tylko u nas otrzymasz 20% rabat na dekoracje i tekstylia świąteczne. W jednym miejscu możesz kupić wspaniałe prezenty dla swoich bliskich, ozdoby choinkowe, fajerwerki, produkty gospodarstwa domowego firmy Botti i Florina oraz wiele, wiele innych produktów. Specjalnie dla Państwa do końca roku proponujemy raty 10 razy 0% na cały asortyment. Nie czekaj, przyjdź do marketu Mrówka w Sokółce i przygotuj się na święta.
Drodzy klienci, zapraszamy do marketu Mrówka na ulicy Białostockiej 81 w Sokółce. Mamy bardzo szeroki wybór asortymentu, zabawki, prezenty, fajerwerki, bardzo duża gama produktów oraz duże rabaty. Zapraszamy.
Ulica Białostocka 81. Czekamy na Was od poniedziałku do piątku w godzinach od 8 do 19, w soboty od 8 do 18 i w niedzielę handlowe od 10 do 15. Zapraszamy!